Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja się nazywam Natalia, ale to już chyba wiecie, a jeśli nie wiecie, jesteście na moim kanale po raz pierwszy, to oczywiście zachęcam do tego, żebyście kliknęli subskrybuj, jeśli interesuje Was tematyka związana z dietą, z treningiem, ze zdrowym trybem życia, albo i tematyka związana z modą, bo i takie tematy na moim kanale się pojawiają, wtedy koniecznie kliknijcie subskrybuj i zostańcie ze mną i dołączcie do naszego grona 1500 subskrypcji, za które bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. A dziś, moi drodzy, pokażę Wam produkty, które koniecznie musicie mieć w swojej kuchni, jeśli się odchudzacie, jeśli chcecie, żeby Wasza redukcja przebiegła komfortowo, bez większych problemów, żeby była ona dla Was w miarę przyjemna i żebyście się raz na zawsze pozbyli tej tkanki tłuszczowej z brzucha, ud, pośladków, z całego ciała, żeby udało Wam się odkryć Wasze mięśnie, które udało Wam się zbudować przez ten okres zimowy. Także bez zbędnego przedłużania już lecimy z tematem. Pokażę Wam dzisiaj produkty, które mam w swojej kuchni, więc będą to produkty, które już są delikatnie zużyte, ale chcę po prostu, żebyście widzieli, że to, co pokazuję Wam, to jest autentyczne i ja faktycznie tych rzeczy używam. Zaczniemy sobie od produktów, które już jakiś czas temu Wam pokazywałam na moim Instagramie, a mianowicie od papieru ryżowego. Papier ryżowy jest to super produkt, jeśli chodzi właśnie o różnego rodzaju sajgonki, o różnego rodzaju właśnie spring rollsy, bo taki jeden papier ryżowy ma stosunkowo niewiele kilokalorii, a jesteście w stanie do środka włożyć naprawdę dużo warzyw, tofu, indyka. Jest to super produkt, na bazie którego możecie bez problemu zrobić obiad, kolację czy jakieś tam przekąski na spotkanie ze znajomymi. Tutaj mam taki papier ryżowy, który jest stosunkowo mały, więc trochę ciężko mi się go zwijało, a tutaj mam opakowanie, które specjalnie dla Was zostawiłam, trochę większego papieru ryżowego i on zdecydowanie fajnie się zawijał, dużo więcej mogłam tutaj do środka napchać produktów. Te sajgonki, te spring rollsy były takie bardziej pękate i bardziej się można było tym najeść, więc zdecydowanie bardziej polecam ten większy papier ryżowy, ale tak jak widzicie, jest to produkt, który dostaniecie, ten chyba kupiliśmy w Selgrosie, ten kupiłam w Auchan, ale widziałam naprawdę, że w każdym sklepie na tym dziale z produktami z działu azjatyckiego na pewno te produkty znajdziecie. Jeśli chodzi o skład, to skład tych dwóch produktów jest taki sam, mam tylko mąkę ryżową, wodę oraz sól, także to jest tyle. Koniecznie musicie się w te produkty zaopatrzyć, bo naprawdę można zrobić masę przepisów. Kolejny produkt jest to musli, który już jakiś czas temu Wam pokazywałam i na moim Instagramie, i na TikToku, ale jest to musli, w którym się zakochałam. Niesamowicie nadaje się do różnego rodzaju właśnie podkręcenia owsianek, jaglanek, czy nawet do samego, żeby dodać samo to musli do skyra, jako źródło węglowodanów oraz źródło białka w naszej diecie, ponieważ, moi drodzy, tutaj mamy płatki sojowe, które są źródłem białka w tym musli, przez co w 100 gramach mamy aż 40 gramów białka w tym musli. Wiadomo, tutaj ze względu na to, że to musli ma kawałki czekolady, mamy też trochę cukrów prostych, ale w 100 gramach jest ich tylko 9,4, także nie ma tragedii, aczkolwiek uważam, że bardzo fajnie to musli sprawdza się na redukcji, w szczególności u osób, które lubią mieć świadomość, że gdzieś tam jakiś kawałek czekolady w tym musli się znajdzie, także serdecznie polecam. A, to musli znajdziecie w Lidlu, wydaje mi się, że tylko w Lidlu, ponieważ tylko w Lidlu to musli widziałam. Nie wiem, czy w jakichś innych sklepach, jeśli wiecie, to napiszcie koniecznie w komentarzu, może komuś się przyda. A jeśli już jesteśmy przy produktach właśnie, które możemy zjeść z musli, to moi drodzy, nie mogłabym Wam tutaj nie wspomnieć o skyrze.
Ja nie wiem, jak mogłam funkcjonować, kiedy w Polsce skyr jeszcze nie był tak popularny. Uważam, że jest to jeden z fajniejszych produktów na redukcji. On ma tylko 64 kilokalorie w 100 gramach i aż 12 gramów białka. Wiadomo, jest to trochę mniej niż chudy twaróg, aczkolwiek macie tutaj już jakby gotowy produkt, więc wystarczy do tego dodać właśnie jakiś musli, jakiś ksylitol, owoce i naprawdę macie super posiłek, który jest bogaty w źródło białka, także rewelacyjny produkt. Wiem, że są jeszcze skyry smakowe, aczkolwiek większość tych skyrów smakowych ma niestety w swoim składzie cukier. A tego no niestety, jak doskonale wiecie po moim ostatnim filmie, no, w naszej diecie należałoby dość mocno unikać, ale moi drodzy, jeśli chcecie sobie zrobić takie skyry smakowe, bez żadnego problemu jesteście w stanie to sobie stworzyć sami w domu. Bierzcie taki skyr naturalny, do tego dorzucacie dżem 100% z owoców. Tutaj jest akurat mój ulubiony brzoskwiniowy. On smakuje trochę jak takie gerberki dla dzieci, dlatego ja go bardzo, bardzo, bardzo lubię. Ale mieszacie sobie ten skyr z tym dżemem, dorzucacie do tego musli, dorzucacie do tego jakieś borówki, macie naprawdę rewelacyjny posiłek. A jeśli już jesteśmy przy takim temacie dodatków, to nie wyobrażam sobie diety bez tych dwóch produktów, a w szczególności bez tego keczupu. Ten keczup już kiedyś Wam tutaj pokazywałam. Go znajdziecie i w Auchan, i w Selgrosie. Pisaliście mi też, że w Kauflandzie jest, w Tesco też go widziałam, także już jest coraz bardziej dostępny. Jest to keczup, który w 100 gramach ma 45 kilokalorii. Normalne keczupy, które ja na półkach sklepowych widziałam, mają od 90 paru, 95 do około nawet 120 kilokalorii w 100 gramach, także tutaj tym keczupem zaoszczędzacie sporo kilokalorii, a tym bardziej, jak wiemy, na redukcji każda kaloria jest na wagę złota. Keczup to życie. A drugi produkt, moi drodzy, to majonez lekki. Jeśli chodzi o majonez, no tutaj jak z każdym takim produktem, który jest źródłem tłuszczów, musimy uważać. Mimo tego, że to jest majonez lekki, to on tych tłuszczów trochę ma, ponieważ w 100 gramach ma 33 gramy tłuszczów. Także jest to sporo mniej niż ma taki normalny majonez, aczkolwiek też bym tego majonezu nie nadużywała, ale zawsze warto wiedzieć, że taka opcja istnieje, która pozwoli nam zaoszczędzić troszeczkę kalorii. I kolejny produkt, moi drodzy, jest to produkt, który już trochę jest używany, także wybaczcie mi opakowanie. Jest to taki ryż preparowany. On jest rewelacyjny, ponieważ jest bardzo lekki, przez co bardzo fajnie nabija tą objętość. Jeśli wsypiecie 50 gramów tego ryżu, to zobaczycie, ile to jest, jeśli chodzi o miskę, to się na pewno Wam w miseczce jednej nie zmieści, a robi niesamowitą objętość i nasze oczy myślą, że zjadły dużo więcej niż zjadły w rzeczywistości. Ten ryż preparowany kupiłam właśnie w Auchan. Wiem, że na pewno znajdziecie go jeszcze w Kauflandzie i w Tesco. Nie wiem natomiast, czy znajdziecie go w dziale ze zdrową żywnością w Biedronce czy w Lidlu, ale jeśli wiecie, to po prostu tak jak poprzednio napiszcie w komentarzu, na pewno to dużej ilości osób pomoże. Jeśli chodzi o tego typu produkty ekspandowane czy preparowane, jest jeszcze bardzo fajna kasza jaglana, którą też bardzo kiedyś lubiłam i ją na pewno znajdziecie w Tesco. To są produkty, które bardzo fajnie sprawdzą się na redukcji, ponieważ nabijają taką objętość. Jeśli chodzi o skład, to w składzie mamy tylko ryż, także super.
I przechodząc do kolejnych produktów, również musicie mi wybaczyć, że te opakowania są już trochę otwarte, ale to dlatego, że po prostu ja tych rzeczy używam i polecam Wam je ze szczerego serca, bo to mi się po prostu sprawdza i to zawsze mam w swojej kuchni i bez tych rzeczy nie wyobrażam sobie mojej kuchni, moich szafek, mojej lodówki na diecie. Te produkty to makaron ryżowy. To akurat pokazałam Wam dwie firmy, dwie różne firmy, ale to jest jakby ten sam produkt. Makaron ryżowy jest super, ponieważ on bardzo szybko się gotuje. Znów nabija nam kosmiczną objętość, jeśli chodzi o makarony. Wydaje mi się, że on robi największą objętość wśród makaronów, które do tej pory używałam. No i dla osób, które są na diecie bezglutenowej, jest to makaron bezglutenowy, aczkolwiek no, ja nie jestem zwolenniczką tego, żeby z naszej diety bez podstaw rezygnować z glutenu, także makaron ryżowy dla wszystkich osób sprawdzi się rewelacyjnie. Jest to super opcja do takich dań, gdy jesteśmy naprawdę bardzo głodni, przychodzimy do domu i nie wiemy, co zjeść. To wrzucacie taki makaron na wodę, do tego dorzucacie warzywa na patelnię, o których zaraz, do tego dorzucacie pokrojone tofu i macie super, bardzo objętościowy, bardzo odżywczy posiłek. I kolejna rzecz, jest to produkt, który już jakiś czas temu Wam pokazywałam, ale również nie wyobrażam sobie mojej diety i Remo chyba tak samo, bez tego produktu. Jest to ser taki, jest to ser lekki, rycki. On ma dużo mniej kilokalorii i dużo mniej tłuszczów przede wszystkim w 100 gramach, bo w 100 gramach ma tylko 13 gramów tłuszczu. To jest produkt, który rewelacyjnie nam się sprawdzi właśnie na redukcji, ponieważ zaoszczędzamy dość sporo kilokalorii i jest to bardzo fajne źródło i białka, i wapnia w naszej diecie. Kolejny produkt, moi drodzy, to jest Mozzarella Light. Bez tego produktu również nie wyobrażam sobie swojej diety. Mozzarella w 100 gramach ma aż 19 gramów białka, także naprawdę to jest sporo, więc dla osób, które nie jedzą mięsa, to jest to super źródło białka w diecie i tak samo źródło wapnia, także koniecznie polecam. Z mozzarellą light, czy na przykład z tym serem light, jesteście w stanie przygotować naprawdę masę posiłków, na przykład zapiekankę makaronową, wrzucacie makaron, warzywa i to wszystko, ścieracie właśnie albo ser żółty, albo właśnie tą mozzarellę i macie super posiłek, który jest bogaty w źródło białka, węglowodanów, błonnika, jest tam dużo warzyw, także koniecznie musicie się zaopatrzyć i koniecznie musicie mieć mozzarellę light u Was w lodówce. I kolejny produkt, który musiałam na świeżo wyciągnąć właśnie z zamrażarki, są to warzywa na patelnię. Nie martwcie się o to, że te warzywa są mrożone, bo one mają tyle samo wartości odżywczych, tyle samo witamin, co warzywa takie świeże. No chyba że je po prostu będziecie gotować milion godzin, ale to wtedy warzywa świeże również by straciły te swoje właściwości odżywcze. Także to jest super opcja, by zawsze mieć te warzywa w lodówce. U nas zawsze są w zamrażarce i kiedy tylko na przykład nie mam pomysłu na obiad, to wrzucam te warzywa na patelnię, dolewam trochę wody, przykrywam przykrywką, trochę je podduszam, do tego dorzucam właśnie ten makaron ryżowy, jakiś tofu czy kurczaka i obiad gotowy, także koniecznie warzywa na patelni muszą znaleźć się u Was w lodówce. Ja zazwyczaj wybieram te, które nie mają ziemniaków w składzie, ponieważ ziemniaki traktuję jako źródło węglowodanów w swojej diecie i dlatego też wolę sobie te węglowodany właśnie z warzyw takich mrożonych przeznaczyć na przykład na makaron. Także jeśli wybieracie, to moim zdaniem warto wybrać te, które nie mają w składzie ziemniaków. Ostatni produkt, który chciałabym Wam pokazać, mianowicie taka mieszanka mango-ananas, którą ostatnio udało nam się wyhaczyć w Lidlu. Jest to super produkt, jeśli chodzi właśnie o redukcję, ponieważ te kawałki są dość spore i ananas i mango w 100 gramach mają stosunkowo niewiele kilokalorii i również nabijają nam tą objętość posiłków. Ja tych rzeczy nie blenduję, wsypuję sobie te owoce do miseczki, oczywiście odmierzając wcześniej, odczekam chwilę i dopiero wtedy zaczynam te owoce jeść i naprawdę zjedzenie takiej miseczki to jest 15-20 minut, a kilokalorii stosunkowo niewiele dostarczamy, a nasze oczy myślały, że zjedliśmy całkiem sporo. I to tyle, co dla Was na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie mi koniecznie znać, klikając łapkę w górę i kliknijcie też subskrybuj, jeśli oczywiście filmik Wam się podobał. Zapraszam Was jak zawsze na mojego Instagrama, tam jestem na co dzień. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tych produktów, dotyczące jakichś innych rzeczy związanych z dietą, czy chcielibyście zasugerować jakieś kolejne tematy na filmiki, to zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam jestem codziennie. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Pamiętajcie o 10:30 co niedzielę. Do zobaczenia, pa pa!